Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku Show Testuje, w którym dziś porozmawiamy o najnowszej odsłonie legendarnego kompakta. Opel Astra L to już szósta generacja tego kultowego modelu. W dzisiejszym odcinku w niezwykle ciekawej wersji, bo w wersji usportowionej G S, w pięknym niebieskim kolorze o nazwie handlowej Kobalt. I o tym wszystkim właśnie w dzisiejszym materiale, który powstaje we współpracy z dealerem Opla, firmą Marimex. Serdecznie zapraszam do obserwowania ich profili społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie filmu. Choć trudno w to uwierzyć, Opel Astra ma już ponad trzydzieści lat. Pierwsza generacja Astry zaprezentowana została w dziewięćdziesiątym pierwszym roku na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie jako następca nieco przestarzałego już na swoje czasy Opla Kadetta. Ale zarówno Opel Kadett, jak i później Astra miały takiego swojego jednego największego konkurenta, z którym od zawsze rywalizowali. Jaki to konkurent? Oczywiście Volkswagen Golf. Dziś po tych, e, wielu latach, em, rywalizacji okazuje się, że zarówno jedno auto, jak i drugie auto jest bardzo rzadko spotykane na ulicy. Ja osobiście nie pamiętam, kiedy widziałem ostatnio na ulicy nową Astrę, oprócz oczywiście tej, którą jeżdżę. To wszystko wina tego, że dziś moda, a, czy też upodobania klientów przeniosły się w stronę crossoverów, w stronę S U V-ów. Ja też celowo przyjechałem w to miejsce właśnie kompaktem, właśnie Oplem Astrą, żeby pokazać Wam, że ten S U V poza większym prześwitem nie różni się niczym od tego samochodu. I zobaczcie, na tej drodze nawet takie auto kompaktowe z nieco obniżonym zawieszeniem w wersji G S też bez problemu da sobie radę. Myślę, że prezentacja najnowszej odsłony Astry to było ogromne zaskoczenie dla wszystkich miłośników Opla, a też dla osób, które były posiadaczami wcześniejszych generacji. Dlatego, że Astra J, Astra K to były samochody takie bardzo okrągłe, bardzo delikatne. Natomiast tutaj otrzymujemy samochód o kanciastych kształtach, auto bardzo nowoczesne, które moim zdaniem stylistyką pasuje do obecnych czasów. Ja też widzę w tym samochodzie wiele elementów, e, w których Opel z sentymentem wraca do swojej historii. Spójrzcie na ten pionowy niemalże przód tego samochodu, ten pionowy grill. Pierwsze kadety i także kolejne generacje kadeta zawsze właśnie ten przód miały, e, narysowany w taki sposób pionowy. Ja widzę osobiście w tym przodzie nieco kadeta C, jeśli chodzi o grill właśnie i położenie lamp. Widzę tutaj też Corsę, e, pierwszej generacji. Naprawdę w tym samochodzie jest wiele takich elementów, w których Opel moim zdaniem, em, cofa się i czerpie ze swojej historii. Mnie stylistycznie to sa-, to auto bardzo przypada do gustu. Przypada mi do gustu przede wszystkim dzięki swoim dodatkom, tym usportowionym dodatkom w wersji G S. I tutaj kolejne podkreślenie tego, o czym mówię. G S. Nie mamy tutaj już wersji O P C Line na przykład, mamy wersję G S.
Czyli e, taką usportowioną wersję inspirowaną wersją G S I. Przecież Astra F e, w wersji G S I, dwulitrówka szesnastozaworowa, świetne sportowe auto, świetny hot hatch tamtych czasów. Tutaj e, mamy znów powrót do tej historii i podkreślenie właśnie tej usportowionej wersji. To usportowienie przejawia się w wielu elementach, przede wszystkim w czarnych dodatkach, które nadają takiego dynamicznego wyglądu temu autku, w czarnych felgach, w dwukolorowym malowaniu nadwozia. Zobaczcie, czarny dach, czarne obudowy lusterek. Również kilka elementów usportowionych we wnętrzu tego auta, które pokażę Wam za chwilę. Naprawdę ten samochód w połączeniu kolorystycznym niebieskiego kobaltu z czarnymi dodatkami wersji G S wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Choć wygląd usportowiony, choć mamy tutaj wiele dodatków pasujących idealnie do wersji G S, to mamy jednostkę napędową o śmiesznej pojemności. Mamy tutaj stutrzydziestokonną jednostkę o pojemności jeden i dwie dziesiąte litra. Oczywiście silnik doskonale znany w całym koncernie Stellantis i ja nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o dynamikę, o to, jak to auto się rozpędza, jak to auto, e, przyspiesza również w trasach, bo ten silnik jest bardzo dynamiczny. Ten silnik połączony dodatkowo z ośmiobiegowym automatem, z łopatkami przy kierownicy, pozwala sprawnie poruszać się tym samochodem. Natomiast jedyne drobne zastrzeżenie, jakie mam, to kultura pracy tego silnika na wolnych obrotach. Wtedy ewidentnie czujemy, że to jest jednostka trzycylindrowa. Natomiast gdy już jedziemy tym autem, gdy jedziemy w mieście, poza miastem, kompletnie nie czujemy tego, że jest to jednostka o takiej małej pojemności. Oczywiście najlepszym wyborem do tego samochodu, najlepszym rozwiązaniem jest układ hybrydowy. Tam mamy ponad dwieście koni, to auto wtedy bardzo żwawo jedzie. Zresztą testowałem na przykład trzysta ósemkę z tym silnikiem mm, e, mocniejszym, najmocniejszym w zasadzie było tam bodajże dwieście dwadzieścia pięć koni. Testowałem to auto również na torze. Jest bardzo żwawe, jest bardzo dynamiczne i ten silnik byłby dopełnieniem właśnie tej wersji G S. Ta kooperacja Opla z Peugeotem, e, w ramach koncernu Stellantis jest widoczna niemalże w każdym miejscu w tym samochodzie. Również jeśli chodzi o układ jezdny, układ zawieszenia. Zacznijmy od kół. E, obręcze czarne, pasujące do całej tej wersji wyposażenia o średnicy siedemnastu cali z oponami dwa dwa pięć cztery pięć siedemnaście. Nie zabijają nam komfortu jazdy. Zawieszenie pracuje bardzo, bardzo komfortowo. I już po przejechaniu pierwszych, e, kilku kilometrów, e, zrozumiałem, że to auto po prostu prowadzi się jak Peugeot. Peugeot, który dla mnie był zawsze wyznacznikiem, no, oprócz innych samochodów francuskich, właśnie komfortu jazdy, komfortu podróżowania, wybierania nierówności i tak dalej. We wnętrzu tych akcentów peugeotowskich jest jeszcze więcej, o tym opowiem Wam, gdy otworzymy drzwi. Natomiast zawieszenie bardzo precyzyjne, bardzo komfortowe i nawet na siedemnastu calach nie zabija nam całej przyjemności z jazdy.
To jest zdecydowany atut tego samochodu. Zresztą wielu z Was mówi, że przecież to jest trzysta ósemka w innym opakowaniu. Trudno się z tym nie zgodzić. To jest po prostu samochód, który z trzysta ósemki czerpie mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Ale mnóstwo tych dobrych rzeczy, które na co dzień w użytkowaniu będą bardzo doceniane i bardzo przydatne. Między innymi właśnie praca zawieszenia i praca układu kierowniczego.
Szukasz opon do swojego samochodu? Znajdziesz je u partnera showtestuje w firmie sklep opon kropka com. Nowe opony letnie, zimowe lub całoroczne w najlepszych cenach. Darmowa dostawa i aż trzydzieści dni na zwrot. Zapraszam.
Tył nowej Astry też bardzo wyraziście narysowany, bardzo ostre kształty, które oczywiście pasują do całokształtu tego samochodu, ale na pierwszy rzut oka myślę, że nie jeden z Was zauważy mnóstwo podobieństw do Golfa ósmej generacji, choćby na przykład lampy, które tu widzicie. Sporo, e, ciekawych rozwiązań, sporo takich elementów stylistycznych, które mogą się podobać. Oczywiście czarne znaczki, te wszystkie czarne dodatki jako spójność z pakietem G S, dyfuzor tylny lakierowany w czarnym połysku. Wygląda to bardzo ciekawie. Klameczka do otwierania klapy bagażnika, zobaczcie, ukryta w czarnym znaczku Opla. Pod spodem oczywiście napis Astra, również w czarnym kolorze i bardzo ciekawie wkomponowane światło stop w tylnym daszku. Mamy tutaj oczywiście daszek z takim pięknym przetłoczeniem, z taką piękną jakby płetwą po środku i światło stopu, które umiejscowione zostało w pozycji pionowej. Nie poziomo, nie takie długie światło jak zawsze, tylko delikatny stop tutaj, podkreślający też właśnie, mm, aerodynamikę, czy też agresywne rysy tego samochodu. Wygląda to naprawdę ciekawie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o stylistyce nowej Astry. Pojemny bagażnik, czterysta dwadzieścia dwa litry, w tej wersji doposażony, mm, dodatkowo jeszcze w bardzo ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o matę bagażnika, dlatego że pod spodu jest ona podgumowana, od góry wygląda dosłownie tak jak, e, standardowa podłoga w bagażniku, jest tapicerowana ciekawym materiałem. Dobrze to wygląda, bo większość tych mat, em, ochronnych bagażnika, wiecie, wygląda jak plastik, wygląda jak guma, natomiast tutaj mamy faktycznie to dobrze wykonane i ciekawie rozwiązane. Jedno światełko LEDowe w bagażniku, podwójna podłoga bagażnika, o tym należy wspomnieć, że po wyjęciu tej, e, górnej podłogi, czy też po przesunięciu jej na dół mamy znacznie więcej litrów w bagażniku i mamy jeszcze oczywiście schoweczki na dole, tam jest gaśnica, trójkąt, nie mamy koła zapasowego, jest wyłącznie zestaw naprawczy. Także bagażnik będzie pozytywnym zaskoczeniem, przede wszystkim będzie optymalny dla wszystkich tych, którzy będą chcieli tutaj podróżować na wakacje, czy też po prostu zrobić większe zakupy. Z tyłu na drugim rzędzie mnóstwo miejsca zarówno na nogi, jak i mnóstwo miejsca nad głową. Spójrzcie, ile mam jeszcze luzu, pa-, patrząc nawet na to pod kątem swojego wzrostu, sto osiemdziesiąt centymetrów, nie haczę głową o podsufitkę, nawet okularki mam teraz o podniesione i zobaczcie, niczym tutaj nie dotykam tej podsufitki. Pozycja na tylnym rzędzie bardzo wygodna, oparcie mm, poprowadzone pod takim kątem, żeby można było wygodnie podróżować, żeby te plecy się nie męczyły. Mamy też do dyspozycji podłokietnik, e, z opcją uchwytu na dwa kubki. E, mamy też otwierany schowek na narty.
No i mamy sporo takich elementów stylistycznych mających podkreślić usportowienie tej wersji G S, jak białe przeszycia, jak niezwykle ciekawie rozwiązana tapicerka siedzeń. Zobaczcie, ona jest częściowo materiałowa, częściowo tekstylna, częściowo oczywiście z ekoskóry. To, co w koncernie Stellantis obecne, to rozsuwane suwaczki na dostęp do Isofixa. To też nam pokazuje, że faktycznie we wnętrzu tego samochodu mnóstwo takich rozwiązań, na przykład Peugeotowych, znajdziemy, bo w ogóle mnóstwo jest ich w przedniej części. Nie da się oszukać multimediów, nie da się oszukać tego, że te przyciski do obsługi multimediów są po prostu unormowane dla całego Stellantisa i, i czujemy tę obecność na przykład Peugeota we wnętrzu tego samochodu, ale stylistyka nadal przypomina mi Opla, dlatego że mm, kształty wnętrza, takie bardzo proste, bardzo wyraziste, no to od zawsze był przecież Opel. Tylne tapicerki, twardy plastik w tych miejscach, których raczej nie dotykamy, więc będzie to łatwe, jeśli chodzi o utrzymanie czystości, natomiast miejsca, w których na przykład kładziemy łokieć, opieramy się, wykonane już są z miękkich materiałów, więc to będzie bardzo komfortowe pod względem podróżowania. Wysokie zagłówki z tyłu też pozwolą nam na relaks właśnie w tym drugim rzędzie, więc podróż nawet dłuższa Astrą będzie nadal komfortowa i przyjemna, tak jak miało to miejsce w poprzednich generacjach tego kompaktu. Wnętrze z przodu, bardzo wygodne fotele. Trzeba to podkreślić, że fotele są tak samo wygodne i komfortowe, jak komfortowe jest zawieszenie i prowadzenie tego samochodu. To po prostu widać, że czerpane jest z francuskich samochodów. Naprawdę, wyprofilowanie fotela bardzo głębokie, jak na wersję G S przystało. Również te akcenty sportowe bardzo podkreślają wyrazistość tej wersji i to mi się bardzo podoba. Podoba mi się przede wszystkim właśnie to, że ten fotel jest taki, jak być powinien, bo jest dobrze trzymający na boki, a zarazem wygodny, co czasem nie idzie w parze. Przepotężny ekran, zobaczcie, tabletyzacja, cyfryzacja tego wnętrza nie ominęła nowej Astry. Mamy tutaj potężny ekran, w zasadzie dwa potężne ekrany multimedialne i z lewej strony jeszcze dodatkowo w te ekrany wkomponowaną kratkę nawiewu. Więc taki trend mercedesowy, czy na przykład B M W, no ewidentnie w tym ogromnym telewizorze, podzielonym oczywiście na kilka części, ale w ogromnym całościowo telewizorze jest widoczny. I w zasadzie u góry, do tego momentu, jak spojrzymy, no to mamy Stellantisa, typowego Stellantisa, typowe przyciski, typowe pokrętełko jak w Peugeotach, jak w innych, e, modelach należących do Stellantisa. Nawet tu przycisk od Drive Mode'a ma identyczną czcionkę jak w Peugeocie. Ale gdy już spojrzymy na tę część i na kierownicę, to co? No to Opel pełną gębą. Zobaczcie, ta kratka nawiewu tutaj po środku, to jest ewidentnie Opel. Sposób narysowania tego, tak samo tutaj. E, oraz przyciski na kierownicy, kształt tej kierownicy, to jest wszystko Opel. I to jest takie podkreślenie właśnie tego, że jedziemy Opelkiem. Natomiast gdy już popatrzymy znowu na manetki od wycieraczek, od kierunkowskazów, to przypomina nam się no, ale takim Opel zmiksowany trochę, no bo tak faktycznie jest. Teraz trochę pojeździmy nową Astrą i słuchajcie, bardzo mocno zaskoczyło mnie na przykład to, że w tym samochodzie mamy przednie szyby klejone.
Byłem zdziwiony, że mamy tutaj tak dobre wyciszenie, nawet jadąc z większą prędkością w trasie. Okazało się, że jak uchyliłem szybę, sprawdziłem, bo coś to nie dawało mi spokoju. Mamy klejoną przednie szyby. W związku z tym to też powoduje, że mamy dodatkową barierę dźwiękochłonną i to faktycznie ma ogromny wpływ na to, że w środku, we wnętrzu tego auta jest ciszej. Cicho też jest, jeśli chodzi o jakąkolwiek pracę plastików i tak dalej. Nie ma tutaj mowy o tym, żeby coś nam trzeszczało, żeby coś nam skrzypiało, a samochód ma już przejechane dziesięć tysięcy kilometrów po polskich drogach, więc gdyby coś miało tutaj już wyjść, to myślę, że zdecydowanie by już wyszło. Na uwagę zasługują tutaj także wszechobecne systemy asystujące, systemy bezpieczeństwa. Mamy w tym aucie sporo elementów ułatwiających nam życie, aczkolwiek też, jak to już w tych nowych samochodach bywa, rozleniwiających nas trochę, dlatego że mamy aktywny tempomat, mamy asystenta linii, no i wszystkie te elementy powodują, że często jadąc samochodem w trasie po prostu nie skupiamy się na drodze, tylko myślimy o niebieskich migdałach i tak dalej, bo systemy robią wszystko za nas. Pamiętajmy o tym, żeby te systemy traktować jako nasze wspomagacze, a nie jako rzeczy, które mają nas rozleniwiać za kierownicą. Powinniśmy być zawsze skupieni, zawsze dbać o swoje bezpieczeństwo, a te elementy mają być tylko i wyłącznie dodatkiem umilającym nam jazdę. I tak też jest w tym aucie, dlatego że na przykład asystent utrzymania pasa ruchu nie jest tak bardzo wulgarny jak w samochodach niemieckich, jak w Audi czy też w Volkswagenie, że musimy się siłować z tą kierownicą, męczyć, bić z tym asystentem. Nie. W tym samochodzie asystent utrzymania pasa ruchu z gracją informuje nas o tym, że coś jest nie tak, że powinniśmy przejąć kierowanie, że zjeżdżamy, że nie używamy kierunkowskazu. To działa tak, jak powinno działać. Działa informacyjnie, a nie tak, jakby nas ktoś łopatą walił po plecach i e, mówił, że nie tak, krzyczał na nas i tak dalej. Nie, to wszystko działa tak, jak powinno być. I to jest kolejny plus tego, e, że w Astrze mamy zaczerpnięte to właśnie ze Stellantisa, z innych e, modeli w grupie, bo działa to tak dobrze jak na przykład w, we francuskich odpowiednikach Astry, czyli na przykład w trzysta ósemce. Ciężko mi jest powiedzieć coś negatywnego o tym samochodzie. Poza wspomnianą jednostką czuję się niezwykle dobrze za kierownicą nowej Astry i cieszę się, że się nie zawiodłem. Z ogromną przyjemnością siadam za kierownicę tego auta i przemierzam kolejne kilometry. Nowa Astra w wersji G S też bardzo dobrze prowadzi się w zakręcie. E, to dla mnie zaskoczenie, dlatego że mamy tutaj tylko siedemnastocalową felgę. Można by tutaj założyć spokojnie osiemnastkę, wtedy na pewno to auto byłoby jeszcze bardziej stabilniejsze w zakręcie, ale nawet na siedemnastce z profilem czterdzieści pięć to auto świetnie radzi sobie właśnie w pokonywaniu zakrętów przy dynamicznej jeździe. To jest e,
Spore zaskoczenie, bo w końcu jeśli kupujemy samochód w takim usportowionym wydaniu, jakim jest właśnie wersja G S, to też oczekujemy od tego, żeby tym autem nieco szybciej pojeździć w zakręcie i faktycznie to auto prowadzi się w nim bardzo dobrze. Gdy dołożymy do tego wspomniane wyprofilowanie tego fotela w opcji G S, to naprawdę zachęca nas to do żwawego, szybkiego, dynamicznego podróżowania. Świetnie to zostało wszystko połączone. Komfort jazdy, ale zarazem dynamika i prowadzenie auta w zakręcie jest po prostu genialne. Więc jeśli ktoś e, chciałby kupić ten samochód do swojej floty, bo na przykład e, potrzebuje to auto dla swoich przedstawicieli handlowych, to myślę, że mit przedstawicieli handlowych będzie nadal podtrzymany i słuchajcie, e, przedstawiciele nadal <laughs> będą mogli szybko i żwawo jeździć swoimi Astrami, bo jak wiemy, samochody firmowe, służbowe zawsze były najszybsze. Tak też powinno być w wydaniu nowej Astry. Bardzo serdecznie dziękuję dealerowi Opla, firmie Marimex, za udostępnienie mi nowej Astry w wersji G S do nagrania, do testów. To bardzo miłe doświadczenie, ponieważ nie zawiodłem się kompletnie na tym samochodzie. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zostawcie jak zawsze łapkę w górę, zostawcie suba, jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału. I przede wszystkim zostawcie komentarz, w którym napiszecie, czy Waszym zdaniem Opel Astra L to samochód, który podoba Wam się, to samochód, który moglibyście jeździć. Jeśli tak, to dlaczego? Jeśli nie, to dlaczego? Zostawcie komentarz. Będzie mi bardzo miło wejść z Wami w dyskusję na temat tego samochodu.